Polskie rzeki też trzeba ratować. Tylko ty o tym nie wiesz. Mało o tym w mediach. Niszczymy nasze rzeki. Tkwimy w anachronicznym myśleniu o sposobach zabezpieczeń. Pomyliliśmy rozwój z chciwością. Planujemy kolejne megalomańskie inwestycje, nie zważając na to, co tracimy. Ulegliśmy propagandzie.
Regulacja Wisły na całej jej długości. Komitet Centralny PZPR zaleca rządowi przygotowanie programu realizacji tego przedsięwzięcia. Czyńmy z Wisły symbol rozkwitu socjalistycznej Polski.
W obronie przed powodzią nie stosujemy rozwiązań przyjaznych naturze. Myślimy tylko w kategoriach walki i ujarzmiania. Nie wierzymy, że bezpieczeństwo można zapewnić w zgodzie z naturą. Ignorujemy głos naukowców. Są jednak ludzie, którzy się nie poddają. Połączyli siły. Chcą zmian w stosowanych technologiach, zmian w planach i zmian w prawie. Domagają się odstąpienia od szkodliwych planów dalszego kanalizowania. Chcą innej polityki wobec powodzi i korzystania z rzek. Będą walczyć o ochronę tego, co zostało. Ratuj rzeki Polski razem z nimi. Nie pozwól dalej robić z nich kanałów. Udostępnij, jeśli zależy Ci na rzekach naszego kraju. Udostępnij, jeśli zależy Ci na Twojej rzece.